Nicola miał ten przywilej, że jednak był w dwóch wielkich klubach włoskich, bo za takie uważam Romę i, i Inter. Natomiast no, Atalanta jest po prostu bardzo ciekawym klubem, bardzo ciekawym projektem. Przez lata to był projekt oparty na warsztacie, charyzmie Gasperiniego. No, szkoda w sumie, że z takim trenerem sobie nie popracuje Nicola Zalewski, bo to jest zawsze gwarancja nieprawdopodobnej, tak, nieprawdopodobnego rozwoju i niesamowitej przemiany zawodnika.
Ale wyślemy im Polaka jakiegoś do Rzymu.
Ja nie wiem, jak będzie to wyglądało pod trenerem Juriciem. No, na pewno Atalanta zawsze szukała na rynku transferowym okazji. To znaczy oni są w stanie zapłacić kilkanaście milionów za piłkarza. Oni, nie wiem, chyba zapłacili czternaście za Samardzicia, za, za Kossounou dwadzieścia, teraz siedemnaście za Zalewskiego. Ale moim zdaniem to jest cały czas takie myślenie probiznesowe. To znaczy oni mają nadzieję, że któryś z tych zawodników za chwilę, za dwa sezony będzie kosztował siedemdziesiąt. No bo oni w ten sposób jakby kalkulują. Kupujemy za dziesięć, piętnaście zawodników już gdzieś sprawdzonych, zawodników ciekawych, zawodników cały czas nie starych. Mhm. Oczywiście oni się nam tutaj są dzisiaj bardzo potrzebni, ale w dalszej perspektywie po graniu w Lidze Mistrzów, zobaczcie, jakie to jest okno dzisiaj. No, pokazujesz się w Champions League na co dzień. Także no, Nicola jest zawodnikiem bardzo młodym. Myślę, że wygrał, wybrał bardzo ciekawie, bo po prostu ta konkurencja jest duża w Interze Mediolan i, i tak jak się martwimy o niektórych naszych zawodników w kontekście już tego, co się ma wydarzyć na początku września, czyli Holandia i Finlandia, gdzie to będzie na pewno to spotkanie w Chorzowie kluczem, a być może coś się fajnego urodzi w Rotterdamie, to, to po prostu jest nadzieja, że Nicola już nawet na to pierwsze zgrupowanie przyjedzie z inną liczbą minut niż w Interze, bo realnie to byśmy pewnie myśleli, że to jest chłopak, który będzie wchodził na dziesięć piętnaście minut. Być może miał na niego dłuższy plan Inzaghi, no ale to musiałby dzisiaj iść do Al-Hilal.